Zadanie dziewiąte, czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zadanie za trzy punkty. Rozwiąż równanie, zapisz obliczenia. Mamy tutaj tak zwane równanie wielomianowe. Rozwiążemy je metodą grupowania wyrazów. Metoda grupowania wyrazów. Metoda grupowania wyrazów, no bo ponieważ nie da się przed nawias wyłączyć żadnego elementu, wzoru skróconego mnożenia też tu nie widać. Są cztery elementy, one idealnie pasują do metody grupowania wyrazów, więc grupujemy sobie pierwszy z drugim, trzeci z czwartym. Z pierwszych dwóch przed nawias wyłączamy x do drugiej, a w nawiasie zostanie x, a tutaj dodać cztery. Zamykamy nawias. Z tych kolejnych dwóch wyłączymy sobie, tu jest dziewięć, tu jest trzydzieści sześć, trzydzieści sześć to jest dziewięć razy cztery, czyli wyłączymy sobie dziewiątkę z minusem, czyli zostanie x, minus zabraliśmy, czyli dodać cztery, zamykam nawias, równa się zero. Staramy się tak wyłączyć, żeby w-, przed nawias, żeby w tych obu nawiasach, które tutaj podkreślam, było to samo wyrażenie. Zawsze można sprawdzić, czy wyłączyliśmy dobrze wyrażenia, czyli liczby przed nawias, przemnażając sobie to w tym momencie x do drugiej razy x to x do trzeciej, x do drugiej razy cztery to jest cztery x do drugiej, minus dziewięć razy x minus dziewięć x minus dziewięć razy cztery minus trzydzieści sześć. No i to się zgadza, można rozwiązywać dalej. W jednym z nawiasów piszemy to, co występuje przed nawiasami, czyli x do drugiej odjąć dziewięć razy, a w drugim nawiasie piszemy ten jeden z tych dwóch nawiasów, ale piszemy go tylko raz, czyli x dodać cztery równa się zero. Mamy postać iloczynową, a jak postać iloczynową, to osobno do zera przyrównujemy te nawiasy, czyli x do drugiej minus dziewięć równa się zero lub x dodać cztery równa się zero. Rozwiązujemy od razu to, x jest równe minus cztery, bo przerzucamy na stronę prawą i mamy rozwiązanie. To jest takie elementarne równanie kwadratowe, czyli x do drugiej to jest dziewięć, to jest liczba dodatnia, czyli można obustronnie spierwiastkować. Pierwiastek z dziewięciu to jest trzy lub pierwiastek z dziewięciu to też minus trzy, czyli mamy rozwiązania do zadania. Rozwiązaliśmy równanie wielomianowe i odpowiedzi to x to minus cztery, x jest równy minus trzy i x jest równy trzy.